2 Tak żeby ci nie złamać, to tak chwila że trwi mi... najdalej wiązki czas. Bardzo ładny czas. Tak? No, Pierwsza piątka jest. chyba. A kiedy jemy? Co? A kiedy jemy? No to na odtąd. Na Ordona będzie jed? jedzenie? A! Dobrze. A już głodnie jest, ja nie wiem. Sz szukam, gdzie jest ta Micha! Zobaczysz, Szukaj dalej. Szukam dalej. 4, 5, to niebieska. Do ile mamy za ilość? 28. Za 28? minut, górę, to też są matematykatorki. A ile jest do ilu?